Cześć, nazywam się Marcin Szura, a w tym filmie opiszę metodę, która pozwoli Tobie wykonywać zadania przybliżające Cię do Twojego celu. Metoda ta polega na powtarzalności zadań i traktowaniu dążenia do celu jako gry. Zacznij stawiać sobie cele i traktować je jak grę. Tak jak w grze komputerowej. Dostajesz zadanie, wypełniasz je, a ono przybliża Ciebie do celu, czyli do ukończenia gry. Zadania sprawiają, że stajesz się coraz lepszy, silniejszy i bogatszy. Tak samo potraktuj swoje dążenie do celu. Stwórz swoje zadania, następnie je wypełniaj i sprawdzaj wyniki. Traktuj porażkę jako lekcję. Porażką jest tylko nic nie robienie. Jeżeli robisz coś w kierunku swojego celu i odnosisz niepowodzenia, traktuj je jako lekcję. Wyciągnij z nich wnioski i próbuj, dopóki nie osiągniesz swojego celu. Sukcesy przybliżają cię do celu. Wiedz, że każdy w życiu ma ich znacznie mniej. osiemdziesiąt procent Twoich działań to porażki, dwadzieścia procent to sukcesy. Nie poddawaj się tak łatwo. Badania pokazują, że grając w gry komputerowe, gracze przegrywają przez około osiemdziesiąt procent czasu, lecz nadal próbują, po czym wygrywają. Dlaczego inaczej miałoby być w prawdziwym życiu? Jeżeli w prawdziwym życiu też wygrywasz przez dwadzieścia procent swojego czasu, musisz oduczyć się poddawania. Jeżeli jesteś graczem, to traktuj życie jak grę. Przegrywaj, ale ciągle próbuj od nowa. Szukaj różnych dróg dojścia do celu. Nie ma jednej drogi, jest ich mnóstwo. Jeżeli na jednej odniesiesz porażkę, spróbuj iść po prostu kolejną. Gdybyś się poddawał jako dziecko, do dziś byś no, tutaj nie chodził. Dzieci traktują wszystko jak coś nowego. Ciągle poznają nowe rzeczy. Nie biorą życia na poważnie, dlatego się nie poddają. Ciągle próbują. Jako dzieci, gdy uczyliśmy się chodzić, ciągle upadaliśmy, ale się nie poddawaliśmy, dlatego próbowaliśmy, dopóki nie nauczyliśmy się chodzić. Dzieci poznają nowe rzeczy i ciągle się uczą. To dzięki temu szybko mogą się rozwijać. Nie mają sztucznych ograniczeń, jakie narzuca nam jako dorosłym społeczeństwo. W swoich działaniach po prostu bądź jak dziecko. Traktuj wszystko jak grę i bądź chętny do poznawania otaczającego cię świata i ciągłego uczenia się oczywiście na swoich błędach. Musisz wyznaczyć sobie konkretne cele, tylko mając właśnie konkretne cele i traktując je jak grę, jesteś w stanie je osiągnąć. Jeżeli twoje życie ma być grą, muszą być w niej zadania. Jak sprawić, aby były one efektywne? Do tego wykorzystaj metodę Andy'ego Frisella, młodego i bogatego przedsiębiorcy amerykańskiego, który również prowadzi podcast M F C E O. Metodzie, którą teraz przedstawię, Andy zawdzięcza wszystko, co osiągnął. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o Andym, zapraszam Cię do linku w opisie filmu. Metoda ta nazywa się The Power List. Polega ona na tym, że robisz sobie rano lub wieczorem listę pięciu zadań, które musisz wykonać w ciągu dnia. Wypisz je koniecznie na kartce. Słowo pisane ma po prostu większą moc niż słowo drukowane czy pisane na komputerze. Celem tej gry jest wykonanie wszystkich zadań. Tak, jest to gra. Celem tej gry jest wygranie dnia. Musisz wykonać wszystkie pięć zadań. Gdy je wykonasz, napisz na kartce wielkie W, które zaznaczy wygraną. Wówczas wygrywasz dzień. Jeżeli zrobisz cztery zadania lub tam mniej zadań, piszesz wielkie P jako przegraną. Wtedy przegrywasz dzień. Wykonujesz taką listę codziennie. Jeżeli wygrasz w ciągu tygodnia trzydzieści razy, wówczas wygrywasz tydzień. Możesz nie wykonać tylko y, pięciu zadań tygodniowo. Jeżeli wygrasz trzy z czterech tygodni, wówczas wygrywasz miesiąc. Wszystko sprowadza się do tego, aby wygrywać każdy dzień. Frisella swoją grę toczy codziennie od y, około szesnastu lat. Jeździ Lambo lub Rolls Royce'em, a jego firmy przynoszą ponad sto milionów dolarów rocznie. Więc chyba dobrze na tym wychodzi, prawda? W tej grze Andy zawdzięcza swoją fortunę. Celem tej gry jest wyrobienie w sobie nawyku wygrywania. Wyrobienie w sobie skuteczności. Na liście muszą znaleźć się oczywiście tylko ważne zadania, takie, które przybliżą Cię do Twojego celu. Na przykład zadzwonienie do ważnego klienta, stworzenie oferty promocyjnej Twojego produktu. Nie tylko mają być to zadania dotyczące Twoich celów zawodowych, mogą to być również zadania związane z Twoim ciałem, na przykład zdrowy posiłek czy trening na siłowni i oczywiście innych sfer życiowych. Nie opieraj tych zadań tylko na jednej sferze życiowej, gdyż musisz również dbać o inne, aby zachować balans. Gdy już któraś z czynności na Twojej liście stanie się Twoim nawykiem, wykreśl ją, a na jej miejsce wpisz nową. Zaleca się, aby maksymalnie na liście znajdowało się siedem zadań. Ich łączne wykonanie nie zajęło dłużej niż około trzy godziny. Ja stosując tę metodę w miesiąc, robię więcej niż wcześniej robiłem w ciągu trzech miesięcy. Jest to idealna gra na zwiększenie swojej efektywności. Pytanie, czy się do niej przyłączysz. Jak skończysz wykonywać te zadania, rób inne, bo na pewno będziesz miał dzięki wykonaniu zadań z tej listy motywację, aby robić inne zadania. Jest pięć sfer, nad którymi powinieneś właśnie popracować. Pierwsza dotyczy Twojej kariery, zawodu. Pomyśl, co chcesz robić i stwórz swoje zadania tak, aby wykonanie ich przybliżyło Cię do profesji, którą się interesujesz. Druga sfera dotyczy Twojego życia w społeczeństwie. Tu ustali, jakich znajomych chcesz mieć, czym chcesz, aby się zajmowali, co robili, jacy byli. I tu twórz zadania, które wykonanie pozwoli Ci poznać takich ludzi. Trzecia sfera to sfera Twojego ciała. Tutaj ustal, jaki chcesz być jak się czuć. Możesz wypisać, jakie chcesz mieć cechy charakteru albo osobowości, nad czym będziesz pracował. Jak chcesz, aby wyglądało Twoje ciało, Twój duch i tak dalej. Kolejna sfera dotyczy finansów. Ustal, ile chcesz mieć pieniędzy, co chcesz mieć, ile dokładnie na to wszystko potrzebujesz. Ostatnia sfera to jest sfera społeczna. Zastanów się, co możesz zrobić dla innych, jak chcesz im pomóc. Jak już ustalisz, co musisz zrobić, aby osiągnąć to, co chcesz w każdej z powyższych sfer, wykonuj te zadania metodą The Power List. No, przedstawiłem tę metodę oczywiście pokrótce. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam Cię do wpisu Rafała Mazura na zenjaskiniowca kropka p l. Oczywiście link będzie w opisie, gdzie Rafał opisuje szerzej ten temat. Jeżeli film Ci się podobał, daj lajka, zasubskrybuj oraz kliknij w dzwoneczek, aby pamiętać o nowych treściach. Również zapraszam Cię do mojego poprzedniego materiału, w którym mówiłem, jak efektywnie pracować w domu. Do zobaczenia.